W drugim rozdziale listu do Galatów najważniejszym fragmentem jest wywód świętego Pawła na temat wiary i prawa. Święty Paweł mówi: ja jako Żyd umarłem dla prawa. Zostałem przybity z Chrystusem do krzyża. Już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który mnie umiłował. Jeśli przyjąwszy Ewangelię Chrystusa żylibyśmy dalej według prawa, to Chrystus umarł na darmo. Rozważajmy w tym rozdziale tą tajemnicę.